Przerwiemy już modlitwę, ponieważ święty Michał Archanioł w kaplicy samochodem już podjeżdża. Zaśpiewajmy. Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń. Patronie nasz święty Michale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń. Korona świętego Bobi, która będzie niesiona w uroczystej procesji do świątyni. Bracia strażacy podejmują figurę świętego Michała Archanioła, tworzymy procesję. Krzyż ministranci.
Ministra Bożego Świętego Michała w sposób niewidzialny. Dzisiaj, kiedy tak bardzo deptane są znaki religijne, chrześcijańskie, jakże nam potrzeba tego szacunku wobec każdego znaku, który przypomina nam o obecności. Niech to nałożenie korony świętemu Michałowi Archaniołowi będzie znakiem szacunku wobec Bożego Archanioła, wobec samego Boga, jak również znakiem rozpoczęcia niezwykłego czasu mocy i łaski.
Bo święty Michał Archanioł to ten, który wskazuje nam drogę do Pana Boga. Ksiądz proboszcz dokona okadzenia figury.
Niech będzie Pan Bóg uwielbiony za tę wielką łaskę nawiedzenia figury świętego Michała Archanioła z Groty Objawień na Monte Sant'Angelo Gargano we Włoszech.
Bądź pozdrowiony, święty Michale Archaniele, najchwalebniejszy książę Wojska Niebieskiego, Pan z Tobą. Święty Michale Archaniele, książę anielskich zastępów, z radością witamy Cię w Goleszowie.
Święty Michale Archaniele, w progi nasze przybywasz z daleka. Zobacz, ile dzieci na ciebie czeka. Wszyscy bardzo się cieszą i ze swoimi rodzinami do kościoła śpieszą.
Jak Bóg, wołasz z chmur. My wiemy, że te wielkie słowa kruszą każdy mur. Stajemy dziś przed Twym anielskim obliczem, z prośbami się do Ciebie zwracamy, abyś nas natchnął mądrością Ducha Świętego, aby iść przez życie, kochając Boga jedynego.
Światłem Chrystusa znacz każdą z naszych dróg, aby nie dopadł nas straszny wróg. Prowadź nas ścieżką z aniołem stróżem, otocz opieką nasze rodziny, błogosław wszystkim i chroń od złego, aby z radością chwalić Pana naszego.
Błogosławiony jesteś między wszystkimi chórami anielskimi i niech będzie zawsze błogosławiona Przenajświętsza Trójca, która zechciała Cię ubogacić tylu darami, łaskami i przywilejami.
Święty Michale Archaniele, opiekunie Kościoła, módl się za nami i przybywaj z pomocą w naszych potrzebach. Uwolnij nas od smoka piekielnego oraz od wszystkich nieprzyjaciół, widzialnych i niewidzialnych, teraz i w godzinę naszej śmierci.
Niech łaska Twoja zawsze na nas spływa, abyśmy pełni mocy i wiary, z ufnością Kroczyli po ścieżkach Pana, głosząc Jego chwałę. Bóg ponad wszystko. Któż jak Bóg? Ufamy, że tak się stanie. Amen.
Święty Michale Archaniele, Książę Wojsk Niebieskich, witamy Cię na naszej goleszowskiej ziemi, w parafii, której patronem jesteś od ponad siedmiuset lat. Dziękujemy, że nawiedzasz nasze skromne progi. Pomóż rodzinom naszej parafii trwać w miłości i jedności. Osłaniaj chorych, starszych, samotnych. Błogosław dzieciom i broń od złego. Zachowaj w nas ducha wrażliwości i gościnności. Chroń nas od pożarów, wypadków i nieszczęśliwych zdarzeń. Bądź strażnikiem naszych decyzji, byśmy szukali dobra wspólnego, kierowali się dekalogiem i byli wierni Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie, w myśl Twego zawołania, któż jak Bóg. Święty Michale Archaniele, Książę Wojsk Niebieskich, dziś witając Ciebie chcemy Ci powiedzieć, potrzebujemy Cię. Potrzebujemy Twojego wstawiennictwa, Twojej obecności. Znasz nasze rodziny. On, oby nigdy w nich nie zabrakło prawdziwej miłości i zrozumienia. Prowadź nas drogą do Boga. Święty Michale Archaniele, módl się za nami.
Święty Michale Archaniele, od siedmiu już ponad wieków tutaj, w tej naszej goleszowskiej ziemi, wśród wspaniałych wzgórz, gromadzący się ludzie wierni chwalą Boga Najwyższego. Dzisiaj przybywasz do nas tutaj, aby wzmocnić naszą wiarę, obdarzyć tą mocą z wysoka, abyśmy potrafili w chwilach radości wielbić zawsze Boga Najwyższego. W chwilach trudnych zawsze znajdowali siłę i moc, aby to, co utrudnia nam, czy oddala nas w jakiś sposób od Boga, przezwyciężyć, przełamywać. Dzisiaj tym bardziej potrzebujemy Twojej mocy i siły, abyśmy rzeczywiście coraz bardziej swoje życie budowali na Panu Bogu. Abyśmy pamiętali to Twoje zawołanie, które Tak bardzo mocno zawsze jest przed naszymi oczami, KTÓŻ jak Bóg. Że Bóg w życiu jest rzeczywiście kimś najważniejszym, na kim winniśmy budować, komu winniśmy ufać, kogo winniśmy miłować. Święty Michale Archaniele, z wielką radością gościmy i witamy Cię tutaj dzisiaj w naszej parafialnej świątyni, wśród wszystkich tych, którzy wielbią Boga Najwyższego. Spraw, abyśmy wiedzeni Twoją siłą i mocą wytrwali w tej wierności Bogu Najwyższemu, abyśmy tak jak Ty zawsze umieli Boga stawiać na pierwszym miejscu, umieli w każdej sytuacji życiowej pozostać Mu wiernym. Święty Michale, prowadź nas przez życie w chwilach trudnych, rozmaitych życiowych komplikacji, ale spraw, abyśmy zawsze umieli odnajdywać radość w wierze w Boga, żebyśmy potrafili przez życie przejść mocno i w sposób taki, aby Twoja dłoń wprowadziła nas kiedyś do tej pełnej jasności z Bogiem Najwyższym. Amen. Święty Michale, prowadź nas przez życie.
Dzieci składają kwiaty przed figurą świętego Michała Archanioła, a symbolem również tej niewidzialnej obecności Bożego Archanioła w tym kościele będzie zapalona świeca przy figurze. Ona również nam przypomina o tym, abyśmy trwali w modlitwie.